Witaj, nazywam się Michael Hutchinson i jestem współzałożycielem i C E O w InCruises. Jesteśmy najszybciej rozwijającą się turystyczną społecznością na świecie z członkami i partnerami w ponad stu dziewięćdziesięciu krajach. Naszą niezachwianą, ambitną wizją jest czynić życie bogatszym, a świat lepszym miejscem do życia i jestem dumny, że poparliśmy tę wizję potwierdzonymi wynikami na całym świecie. Dziękujemy, że zechciałeś wziąć pod uwagę naszą wyjątkową, pełną świetnej zabawy propozycję. Pozwól, że wyjaśnię, jak działa nasz prosty, ale prężny klub członkowski. Członkowie klubu płacą sto dolarów amerykańskich, aby aktywować swoje członkowstwo, a następnie wnoszą po sto dolarów opłaty członkowskiej miesięcznie. Natomiast wartość, jaką otrzymują z klubu z tego tytułu, polega na tym, że zarabiają podwajając swoje sto dolarów na dwieście punktów bonusowych, co stanowi równowartość dwustu dolarów amerykańskich. Możesz wykorzystać swoje punkty bonusowe do rezerwacji wymarzonych wakacji na naszej stronie rezerwacji. Jest to interesujące? Płacisz sto dolarów miesięcznie i zarabiasz dwieście punktów bonusowych, których wartość wynosi dwieście dolarów amerykańskich, aby obniżyć cenę detaliczną dowolnej oferty wakacyjnej na naszej stronie. Pomyśl o tym jako swoim koncie oszczędnościowym na rzecz zabawy i przygody, które dosłownie podwaja Twój wkład i radykalnie zwiększa Twoją siłę nabywczą w kwestii wakacji. Członkowstwo w klubie ma swoje zalety i w ramach rejsów wycieczkowych punkty te zamieniają się w rzeczywiste oszczędności. Rezerwacja wymarzonych wakacji nie może być łatwiejsza. Nasz nowoczesny system rezerwacji jest łatwy w obsłudze. Wykorzystuje najskuteczniejsze algorytmy wyszukiwania, aby pomóc Ci znaleźć tysiące wspaniałych ofert wakacyjnych w internecie. Mamy trasy rejsów wycieczkowych do najatrakcyjniejszych portów na całym świecie, w tym na Morzu Śródziemnym i Karaibskim oraz w historycznych miastach całej Europy, oszałamiającej Azji oraz północnej i południowej Ameryki. Natomiast ceny, które znajdziesz na naszej stronie, są takie same jak ceny rejsów wycieczkowych dostępnych dziś za pośrednictwem najpopularniejszych portali rezerwacyjnych w internecie. Tak, to te same publicznie dostępne niskie ceny. To, co Ci oferujemy, jest po prostu niezrównane ze względu na Twoją wyjątkową ofertę członkowską. Dwa w cenie jednego. Zastanów się. Nie obniżamy cen rejsów. Zamiast tego Twoje oszczędności pochodzą z wpłacania równowartości pięćdziesięciu centów za każdy punkt bonusowy wykorzystany do rezerwacji wakacji według ich wartości detalicznej.
Jak w ogóle sprawiamy, że jest to możliwe? Bez ujawniania wszystkich szczegółów, to całkiem proste. Nasza oferta dwa w cenie jednego jest po części możliwa dzięki umowom, jakie wynegocjowaliśmy z naszym dostawcą usług rezerwacyjnych i organizatorami rejsów w połączeniu z naszym modelem członkowstwa zapewniającym powtarzalność. Ponadto nasz innowacyjny marketing szeptany sprzyja redukcji kosztów ogólnych, eliminuje potrzebę dużych inwestycji w tradycyjną reklamę i centra obsługi telefonicznej, by zarezerwować wakacyjną podróż. Wspaniałe jest to, że możesz wykorzystać sto procent swoich punktów bonusowych, aby zarezerwować rejs za pięćdziesiąt procent jego całkowitej ceny detalicznej z gwarancją, że zaoszczędzisz pieniądze za każdym razem, gdy dokonujesz u nas rezerwacji. Pozwól, że podam Ci prosty przykład. Jesteś członkiem klubu od czterech miesięcy, zapłaciłeś opłatę aktywacyjną i czterysta dolarów miesięcznych opłat członkowskich, więc w sumie wpłaciłeś do tej pory pięćset dolarów i zgromadziłeś osiemset punktów bonusowych. Znalazłeś fajny rejs, na który chciałbyś się wybrać, a wymarzona kabina to koszt tysiąc sześćset dolarów, wliczając opłaty portowe i podatki za dwie osoby. Pamiętaj, że cena tysiąc sześćset dolarów jest taka sama jak najniższa cena opublikowana w internecie z uwzględnieniem wszystkich podatków i opłat. A więc przy zakupie wykorzystujesz osiemset punktów bonusowych i płacisz pozostałe osiemset dolarów z własnej kieszeni. Zróbmy szybkie obliczenie. Skoro zapłaciłeś tylko pięćset dolarów za członkowstwo w klubie i dopłaciłeś osiemset dolarów z własnej kieszeni, aby zarezerwować rejs, twój całkowity koszt wyniósł tysiąc trzysta dolarów za rejs, który kosztuje tysiąc sześćset dolarów. Czyli twoja oszczędność to trzysta dolarów. A potem jest już tylko lepiej. Możesz zaoszczędzić setki i tysiące dolarów, rezerwując wiele rejsów w przeciągu tych wszystkich lat, kiedy będziesz członkiem klubu. Czy zaczynasz już więc rozumieć, jak przystąpienie do naszego klubu członkowskiego może pomóc ci zaoszczędzić tysiące dolarów na fantastycznych rejsach wakacyjnych? A jeśli wolisz wykorzystać swoje punkty bonusowe na rezerwację hotelu lub ośrodka wypoczynkowego, to nie problem. Oferujemy tysiące hoteli i ośrodków wypoczynkowych, oferty po cenach dostępnych publicznie. A przecież można jeszcze bardziej je obniżyć, wykorzystując punkty bonusowe do każdej rezerwacji. Oto przykład. Pobyt na pięć nocy w pięciogwiazdkowym hotelu w Nowym Jorku w cenie detalicznej tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć dolarów zostaje zarezerwowany za zaledwie tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów z Twojej kieszeni przez zastosowanie czterystu sześćdziesięciu sześciu punktów bonusowych.
To prawda. Wykorzystujesz czterysta sześćdziesiąt sześć punktów premii, by zarezerwować ten fantastyczny hotel, który jest już na starcie oferowany w najniższej dostępnej cenie detalicznej opublikowanej w dowolnym miejscu. A ile kosztowało cię te czterysta sześćdziesiąt sześć punktów bonusowych? Nie mylisz się, kosztowały cię połowę tej kwoty, ponieważ nasza oferta dwa w cenie jednego pozwoli ci zaoszczędzić dwieście trzydzieści trzy dolary z najniższej ceny oferowanej gdziekolwiek indziej. Godny uwagi jest fakt, że punkty bonusowe nigdy nie tracą ważności. A jeśli kiedykolwiek nie zapłacisz opłaty miesięcznej, możesz po prostu wpłacić swoje sto dolarów w następnym miesiącu i odzyskać znów w pełni aktywny status. W rzeczywistości masz do trzech miesięcy, aby po prostu wpłacić sto dolarów opłaty miesięcznej i całkowicie reaktywować konto. To naprawdę aż tak elastyczne. A jeśli kiedykolwiek opuścisz więcej niż trzy kolejne miesiące, nie stracisz wpłat członkowskich i będziesz mógł wykorzystać sto procent swoich miesięcznych opłat członkowskich jako punktów bonusowych na rezerwację rejsów lub pobytów w hotelach i kurortach na naszej stronie internetowej do określonej kwoty za rezerwację. Więc możesz być spokojny, wiedząc, że nigdy nie stracisz ani grosza z członkostwem w naszym klubie, nawet jeśli przestaniesz płacić. A jeśli to za mało dla Twojej ochrony finansowej, nasza firma InCruises zawarła umowę z Trust My Travel, aby ubezpieczyć wszystkie Twoje opłaty za członkostwo w klubie. Zgadza się. Zapewniamy stuprocentową ochronę konsumenta dzięki Trust My Travel, więc w mało prawdopodobnym przypadku naszej porażki finansowej otrzymasz zwrot pieniędzy za wszystkie wpłaty członkowskie, które nie zostały wykorzystane do rezerwacji. Więc za każdym razem, gdy dokonujesz płatności w InCruises, znajdziesz e-mail z potwierdzeniem tej ochrony wysłany na Twoją skrzynkę mailową od Trust My Travel. Chcemy, żeby Twoja decyzja była wolna od ryzyka pod każdym względem. Więc jedyne, o co możesz się martwić, to dokąd pojedziesz na następne wakacje. Wyobraź sobie ten spokój ducha, wiedząc, że będąc na wakacjach już teraz zbierasz punkty na kolejny urlop, ponieważ należysz do klubu InCruises. Pomyśl, gdybyś jedynie wybierał się na jeden rejs w roku lub rezerwował kilka pobytów we wspaniałych hotelach lub kurortach każdego roku, mógłbyś odhaczać jedno miejsce po drugim na twojej liście wymarzonych destynacji, oszczędzając przy tym tysiące dolarów w stosunku do standardowych cen. Życie jest zbyt krótkie. Nikt, kto żegna się ze światem, nie żałuje, że nie spędził więcej czasu w biurze i mniej podróżował. Przecież jest odwrotnie. Czy możesz sobie wyobrazić, ile radości da ci oglądanie świata, podróżując komfortowo i stylowo i tworząc przepiękne wspomnienia na całe życie w gronie najbliższych? Naprawdę nie ma porównania z jakimkolwiek klubem członkowskim na całym rynku, więc moje jedyne pytanie brzmi: czy jesteś z nami?
Dołącz do naszego klubu i przyjaciół już teraz. Przystąp teraz do InCruises. A więc gdy już wiesz, jak wygląda nasz klub członkowski i jak intratna jest jego oferta, pozwól, że zadam Ci proste pytanie. Co powiesz na spędzenie wakacji bezpłatnie, czy wręcz zarabianie pieniędzy zwiedzając świat? Widzisz, jedno wiemy na pewno, że nikt nie lubi podróżować samotnie, a biorąc pod uwagę niesamowitą wartość Twojego ekskluzywnego klubu opartego na członkowstwie, dlaczego nie zachęcisz wszystkich swoich przyjaciół i rodziny, aby dołączyli do tej fantastycznej oferty? Pomyśl o tym. Ile osób chciałoby pojechać na wakacje i zwiedzać świat? Każdy może dołączyć do InCruises. W ludzkiej naturze leży dzielenie się z innymi czymś, co się naprawdę kocha. Dlatego stworzyliśmy jeden z najhojniejszych programów wynagradzania za polecenie, jakie kiedykolwiek wymyślono. Chcieliśmy wynagrodzić Was, naszych najbardziej lojalnych klubowiczów, dając Wam możliwość uczestniczenia finansowo w rozwijaniu naszej firmy na całym świecie. Nazywamy to programem partnerskim InCruises. Za dodatkową opłatą aktywacyjną w wysokości stu dziewięćdziesięciu pięciu dolarów możesz zmienić swój status członkowski na status członka partnera i skorzystać z możliwości osiągania stałego dochodu i prowadzenia stylu życia jak żaden inny. Jaki jest Twój rynek docelowy? Naszym celem jest umożliwienie milionom ludzi przystępnego cenowo i dochodowego wakacyjnego stylu życia. Pomyśl o tym, że ponad trzydzieści osiem milionów ludzi wybierze się na wakacje na statkach wycieczkowych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zgadnij, ile osób wyjeżdża na wakacje do hoteli i ośrodków wypoczynkowych każdego roku? Ponad sto milionów rodzin. Więc twój potencjał dochodowy jest ogromny. Możesz mieć udział w tym gigantycznym obrocie szybko rozwijającego się rynku wakacyjnego. InCruises zdecydowało się wykorzystać najbardziej skuteczną formę marketingu, jaką zna ludzkość – marketing szeptany. Kto lepiej rozpropaguje informacje o rejsach niż ludzie tacy jak ty, którzy mają pasję do podróżowania i chcą również wzbogacić życie innych. Widzisz, kiedy opowiadasz innym ludziom o InCruises, nie tylko pokazujesz im możliwość zaoszczędzenia na podróży i kosztach wakacji, ale wzbogacasz ich życie, dając im szansę na doświadczanie świata w zupełnie nowy sposób i stworzenia wspomnień na całe życie w gronie najbliższych. Co szczególnie fascynujące w twojej szansie, to fakt, że posiadasz już rzecz numer jeden, której potrzebujesz, aby zbudować wartościowy, trwały biznes. Prawdziwy produkt i prawdziwy popyt konsumencki. Jako partner możesz liczyć na szereg korzyści, które sprawiają, że wniesienie opłaty aktywacyjnej jest absolutnie oczywistym krokiem. W tym opcjonalnie założenie własnego biznesu, bycie przedsiębiorcą i potencjalnie skorzystanie z wielu ulg podatkowych, które teraz mogą nie być dla ciebie dostępne. Być może chcesz podróżować z bliską osobą lub spędzać więcej czasu z rodziną.
A może po prostu chciałbyś się przyłączyć jako partner, aby nie musieć wnosić stu dolarów opłaty członkowskiej? Tak, mamy program, który zwalnia cię z miesięcznej opłaty członkowskiej. Działa to tak. Gdy zarekomendujesz i utrzymasz tylko pięciu członków klubu, odwdzięczamy się poprzez zwolnienie cię z miesięcznej opłaty członkowskiej. I owszem, nadal będziesz gromadzić dwieście punktów bonusowych miesięcznie, tak jak gdybyś wciąż sam dokonywał płatności. Rozumiesz? Dostajesz bezpłatnie punkty bonusowe, czyli darmowe wakacje i zwiedzasz świat za połowę ceny. Niektórzy z naszych klubowiczów dołączają jako partnerzy tylko po to, aby uzyskać tę jedną korzyść w postaci bezpłatnego członkowstwa, ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Program wynagrodzeń w Incruises oferuje pięć dodatkowych sposobów zarabiania pieniędzy. Mamy błyskawiczny bonus z wypłatą w wysokości dwudziestu dolarów za rejestrację klubowiczów oraz od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu dolarów za rejestrację klubowiczów partnerów, którzy dołączają do Incruises jako partnerzy i członkowie jednocześnie. Możesz także zarabiać tygodniowe matching bonusy, które są równe sumie zarobków uzyskanych przez Twoich poleconych partnerów. Mamy też sposób na to, byś mógł uzyskiwać powtarzający się bonus pasywny za wszystkich członków osobiście poleconych przez Ciebie i wszystkich członków poleconych przez cały Twój zespół partnerski do dwudziestu poziomów. Chociaż bonus pasywny jest wypłacany do dwudziestu poziomów, możesz otrzymywać wynagrodzenie z nieograniczonych poziomów dzięki naszym zespołowym bonusom liderskim w wysokości od trzystu dolarów miesięcznie do nawet stu tysięcy dolarów miesięcznie w oparciu o zdobycie jednego z ośmiu poziomów naszych rang. Zapamiętaj, zdobyte bonusy liderskie są dodatkiem do codziennych błyskawicznych bonusów, tygodniowych matching bonusów i bonusów pasywnych. A jeśli to za mało, partnerzy uzyskujący bonusy liderskie mogą zapłacić za sto procent swoich rejsów punktami bonusowymi, więc nie muszą wydawać ze swojej kieszeni żadnych pieniędzy, aby zarezerwować rejs. Oznacza to, że można zaoszczędzić jeszcze więcej pieniędzy, będąc lojalnym członkiem i partnerem osiągającym najlepsze wyniki. Już sam ten przywilej pozwala im spędzać wakacje na całym świecie bezpłatnie, rok po roku, bez żadnych kosztów związanych z rezerwacją wyjazdu. Dla naszych czołowych liderów pragnących zbudować spuściznę i zmienić swoje drzewo genealogiczne na całe pokolenia, stworzyliśmy miesięczny globalny bonus od nowego obrotu w wysokości pięciu procent całego nowego wolumenu sprzedaży osiągniętego przez Twój zespół. Teraz powinieneś być już naprawdę podekscytowany naszym wyjątkowym klubem członkowskim i fantastyczną możliwością współpracy, więc z pewnością ucieszy Cię wiadomość, że pierwsze kroki w Incruises są łatwe i przystępne cenowo. Po tym filmie będziesz mógł się zapisać i wybrać jedną z następujących opcji. Opcja pierwsza: zostań członkiem partnerem.
Jako uczestnik programu partnerskiego otrzymasz korzyści z obu tych statusów i możesz naprawdę zmaksymalizować swój dochód i ogólne doświadczenia wakacyjne w ramach InCruises. Opcja druga, możesz zostać partnerem i zacząć zarabiać pieniądze jako partner. Będziesz mieć natychmiastowy dostęp do imponującego pakietu narzędzi marketingowych i szkoleniowych, od filmów szkoleniowych i webinarów na żywo, przez spersonalizowaną stronę internetową, linki polecające, platformę wideokonferencyjną, profesjonalną pocztę elektroniczną małpa incruises kropka com, po system marketingowy i narzędzia do marketingu w mediach społecznościowych, wizytówki do pobrania i aplikacje na smartfony, dzięki którym zbudujesz swój biznes, nie przerywając podróży. To wszystko, czego potrzebujesz, by zacząć budować udany biznes. Jeśli zdecydujesz się być tylko partnerem, nie będziesz mógł gromadzić punktów bonusowych i stracisz możliwość zwolnienia z opłat członkowskich, kiedy otrzymasz certyfikat bezpłatne członkostwo, nie będąc klubowiczem. Opcja trzecia. Jeśli nie chcesz zarabiać pieniędzy i chcesz po prostu skorzystać z oszczędności na wakacje, zostań klubowiczem, klientem naszego klubu. Ta opcja jest dobra sama w sobie, ale jeśli nie jesteś partnerem, nie będziesz czerpać korzyści takich jak zwolnienie z opłaty członkowskiej, korzystanie z wakacji za darmo lub uzyskiwanie dochodu poprzez polecanie InCruises. A więc członek partner to zdecydowanie najlepsze rozwiązanie i najpopularniejszy wybór. Okej, czas na decyzję. Odezwij się do osoby, która poleciła Ci naszą firmę i uzyskaj odpowiedzi na wszystkie swoje pytania. Cokolwiek zdecydujesz, wiedz, że będziemy zaszczyceni i wdzięczni, jeśli dołączysz do naszego międzynarodowego zespołu i przyjaciół. Więc jeśli jesteś gotowy, aby podróżować po świecie, ciesząc się fantastycznymi luksusowymi wakacjami, rok po roku w bezkonkurencyjnych cenach, jeśli chcesz mieć możliwość podróżowania za darmo, jeśli chcesz mieć większe dochody, więcej wolności i przygody w swoim życiu, teraz masz czas na podjęcie działań i rozpoczęcie swojej fantastycznej podróży z InCruises.